waszymi oczami i skupić się tylko na głównej fabule. Więc to możecie napisać. Dobrze, pierwszy quest poboczny to idziemy po nagrodę od Kowala za uratowanie jego córki. O ile pamiętacie, w zamku ją uratowaliśmy.
Moja Walena wróciła. Opowiedziała mi, jak ją uratowałeś. Nie wiem, jak ci dziękować. Weź to jako nagrodę. To robota krasnoludów. Będzie ci dobrze służyć.
Nie potrzebuję nagrody, zachowaj to.
To bardzo szlachetne z twojej strony.
Będziemy mili.
Jeszcze raz dziękuję. Jestem twoim dłużnikiem.
Dobra. Awans dostałem, mam poziom za to. Dodajemy do kondycji, rzecz jasna. No i mamy kolejną specjalizację, która pójdzie w czempiona. W tym wypadku głowiłem się, co na początku wziąć, ale doszedłem do wniosku, że skoro już Templariusza zacząłem rozwijać, to go rozwinę do końca. Teraz będzie forteca umysłu, która zwiększa odporność na umysłową, czyli na zaklęcia jakieś tam psychiczne i tym podobne.
A witaj.
Jeszcze szybka rozmowa o interesach, bo może mamy coś do sprzedania. Kaptur, złoty pierścionek. No i to chyba w tej chwili wszystko. Tak, zdecydowanie. On do kupienia raczej nie ma nic ciekawego. Teraz do tablicy kantorowej.
Będzie łatwo.
Mamy trochę zadań. Większość zadań automatycznie się napatoczy przy podróżowaniu na mapie świata.
Błogosławieni stróże pokoju, obrońcy sprawiedliwych.
No tutaj oddaliśmy też questy. 5 sztuk złota do przodu, ukończono zadania. Tuż pod skórą. No, to z tymi gruczołami nieumarłych. Dostalibyśmy chyba 2,5 sztuki, znaczy 2 sztuki złota i 50 srebrników, ale że przynieśliśmy 10 więcej tych trupich gruczołów, to dostaliśmy 5 sztuk złota. Jeszcze Wynne dostała level, dodamy jej do magii, gdyż siły woli ma jak na razie sporo. I tutaj Wynne, jeśli chodzi o specjalizację drugą, trudno mi wybierać zawsze, w co by ją podpakować, ale dla Picu ją zawsze, daję jej zawsze mistycznego wojownika.
Może jej się przyda do czegoś kiedyś. Jak na razie damy aurę oczyszczenia. Bardzo fajne zaklęcie. Nie dość, że leczy jednorazowo, czy tam co chwilę, gdy jest uruchomiona, to jeszcze znosi rany, które trzeba normalnie, które leczy się tylko i wyłącznie zestawami leczniczymi, ale aura potrafi wyleczyć je sama. To jest jedyny czar, który może to zrobić. Kolektyw magów. O, zadanie nie mogę się wysłowić, wybaczcie. Zadanie ze zwojem Banastora. Mamy 4 jak na razie. Został nam tylko jeden, o ile się orientuję, do znalezienia. Znajdziemy go podczas wykonywania właśnie świętych prochów. Jak na razie oddamy co nieco.
Weź to. Zasłużyłeś.
Ukończono zadanie. Dostarczyłeś do kolektywu magów 10 wiązek grzybów głębinowych.
Dobrze znów cię widzieć.
Dobra. Kolektyw magów. Sprawiedliwość musi stać się... Tak, 10 miksturek lyrium musimy dostarczyć Templariuszowi, który stoi przy młynie, kawał drogi, no ale jak mus to mus. Po czym będziemy musieli wrócić z powrotu do typa od kolektywu magów, powiedzieć mu, że zadanie jest wykonane. Strasznie utrudniają, muszę powiedzieć, życie te questy niektóre. Dlatego jak najszybciej też muszę win dodać w zaklęcie przyspieszenia. Zawsze to będziemy trochę szybciej biegali. Templariusz jest tutaj.
Ruszaj, przyjacielu!
Mam dla was prezent od kolektywu magów.
Tak, wspaniale! Bardzo sobie cenię korespondencję otrzymywaną od moich honorowych przyjaciół z kolektywu. Dziękuję ci w imieniu swoim oraz moich ludzi. Dopilnuję, by wspaniałomyślność kolektywu została odwzajemniona. A tymczasem ruszaj w drogę.
Dobra, no niestety właśnie nam się uszczupliła trochę ilość miksturek lyrium o 10. Więc niedużo tam z tego co pamiętam ich mamy. Już mi się nie chce teraz sprawdzać. Teraz oddamy to zadanie kolektywowi. A, jeszcze po drodze porozmawiamy z nieregularnymi Blackstone'a. A przynajmniej z ich wysłannikiem.
A niech mnie. Jesteś tym szarym strażnikiem, o którym wszyscy rozprawiają.
Mogę ci w czymś pomóc?
Reprezentuję nieregularnych Blackstone'a. Jesteśmy kompanią najemników, którzy po wojnie z Orle popadli w poważne tarapaty. Z pewnością wiesz, że sytuacja z każdym dniem jest coraz cięższa. Z twoją pomocą nieregularni znów mogliby się na coś przydać Fereldenowi.
Co mogę dla was zrobić?
Nasi przywódcy domyślali się, że zechcesz pomóc. Na każdym z naszych posterunków w Fereldenie znajdować się będzie zaadresowany do ciebie list. W przeciwieństwie do większości naszych współpracowników, ty dostawać będziesz listy prosto od naszych przywódców, Relnora i Taorana. Mam więc nadzieję, że rozumiesz, jak wysoko nieregularni cenią sobie Szarą Straż.
No, czujemy się zaszczyceni. Zainteresuję się tym.
Dziękuję. Po wykonaniu misji wróć do mnie lub udaj się na jeden z naszych posterunków. Dopilnujemy, by twe wysiłki zostały odpowiednio wynagrodzone. Niechaj błogosławieństwo Stwórcy oświetla ci drogę.
No, i w ten sposób mamy nowy wpis w kodeksie. Tutaj mamy zadanie od nich na zabicie 3 dezerterów. Jednego zabijemy przy okazji wykonywania zadania z mieczem Stena. Kto nie smaruje, ten nie pojedzie. No i tu jest zadanie w Denerim. Mamy przekazać podziękowania 5 kurierom. To zadanie dopiero wykonamy, gdy będziemy mieli dostęp w Denerim do dzielnicy plebsu, czyli Elfiej. Ponieważ tam się znajduje jeden z tych kurierów, ale jak na razie nie mamy tam dostępu.
Weź to. Zasłużyłeś.
Dobra, zadanie wykonane. Jedna sztuka złota do przodu. Ile mamy w ogóle teraz? Nie to. Ile mamy w ogóle sztuk złota? 70. Nie najgorzej. W podstawowej części gry jest, jak dla mnie, dość ciężko ze złotem. Nie ma tak fajnie, że znajduje się go tonami i można wydawać na co się chce. Trzeba uważać, na co się wydaje.
Robi się.
Odwiedzimy tu jeszcze szybko klasztor. Z dwiema osobami muszę zamienić, ponieważ przypomniałem sobie, że tak, tu jest Jetta bodajże, tak. Znaleźliśmy jej męża i syna jeszcze bardzo dawno, znaczy już bardzo dawno temu w Głuszy Korkali, gdy byliśmy właśnie szukać tych zapisków szarych strażników.
Jesteś szarym strażnikiem, zgadza się? Byłeś w Ostagarze? W głuszy Korkari? Mój mąż i syn wyruszyli w tamte strony. Chcieli przekazać pieśń światła Hasyndom. Od tamtej pory nie dali znaku życia.
Nazywasz się Jetta.
Tak. Słyszałeś o mnie?
Twój mąż i syn nie żyją.
Ja tak czułam. Dziękuję, że mi o tym powiedziałeś.
Proszę bardzo.
Niech ci Stwórca błogosławi.
No i to wszystko. I jeszcze z nią szybka rozmowa.
Ocaliłeś nas. Nie mogę uwierzyć, że żyjemy i że już jest po wszystkim.
Wciąż wiele jest mrocznych pomiotów, z którymi trzeba się będzie rozprawić. To jeszcze nie koniec.
Wszyscy tak mówią. Jeżeli mroczne pomioty podejdą bliżej, możemy być zmuszeni ewakuować wioskę. To straszne. Dzięki pieniądzom, które dałeś nam za miecz dziadka, wynajmę kogoś, by zawiózł nas do Denerim. Przy odrobinie szczęścia będziemy tam bezpieczni. Niechaj czuwa nad tobą Stwórca. Nigdy cię nie zapomnę.
Dobra. No i to wszystko.
Będzie łatwo.
Hurra, na razie tu wszystko już gotowe. Ruszamy w takim wypadku robić zadanie z kamiennym strażnikiem. I przy okazji pozyskać nowego członka drużyny. Biegłbyś normalnie. Włączyłem tylko tryb. A. W sumie chyba tamtędy można byłoby normalnie wyjść, nie pamiętam już. Ale pójdziemy tędy. Nie chcę przypadkiem do zamku się przenieść. Zapis. Ruszamy w drogę. Tak, jak najbardziej. A, no i właśnie, tu mamy karawana, uchodźcy i pobojowisko. Zadania poboczne. Może w sumie zajmiemy się nimi, jak będziemy szli do Denerim, do brata Genitiwa, ale jak na razie wykonamy kamiennego strażnika. Jeszcze nas coś po drodze atakuje, może to nawet któryś z tych tam przy okazji, no może właśnie... O, tak, to chyba to. No, tak, to jest też z questem pobocznym, tak jak mówiłem.
To niebezpieczne czasy dla podróżników, co?
Awanturnik przywódca.
W drodze trafiliśmy nawet na mroczne pomioty.
Dokąd zmierzacie?
Mamy dostarczyć wiadomość do zakonów Denerim. A ty?
Jesteś tu po to, żeby... Nie, żeby was powstrzymać. Nie, co to za wiadomość?
W pobliżu lasu Brecilian widzieliśmy maga krwi. Chcemy donieść o tym zakonowi.
Jestem tu po to, żeby was powstrzymać. Rozumiem. Cóż, życzę powodzenia. Jestem tu, żeby was powstrzymać.
<laughs> Zdawało mi się, że powiedziałeś... Chwileczkę. Mówisz poważnie?
Perswazja. Może my moglibyśmy dostarczyć waszą wiadomość.
Myślę, że można by tak zrobić. Najważniejsze, żeby dotarła do adresata. Uważajcie na siebie.
Zadanie zaktualizowano. Oczekaj się awanturników. Nie złożą już swoich mało wiarygodnych zeznań. Wracaj do kolektywu magów po nagrodę. Tu taka mała ciekawostka, jakbyśmy poszli do lasu Brecilian, to w jednym miejscu byśmy znaleźli nawet tego maga. No to tak, taka ciekawostka w sumie mała. Nie pamiętam tylko, czy ten mag by nas atakował, czy nie. Jeśli będziecie chcieli, będziecie mogli spróbować.
Jak chcesz.
Jedno zadanie poboczne z głowy, wystarczy je oddać. Na szczęście te zadania poboczne tutaj nie są długie, to jest akurat plus duży. Felix.
Ach, będziesz mi musiał wybaczyć, jeśli zachowuję się trochę nerwowo. Niewielu zapuszcza się w te strony. To oczywiście część mojego problemu, nieprawdaż? Muł przestraszył się bata i uciekł w leśną gęstwinę. Co mam zrobić w takiej sytuacji?
Co ty tu robisz?
Ach, czekam, aż mój pomocnik znajdzie tego przeklętego muła, oczywiście. Strasznie tu zimno. O, <laughs> pewnie chodziło ci o to, co robię tutaj, czyli w tej części kraju. Pozwolisz, że się przedstawię. Felix de Grosbois, kupiec i przedsiębiorca do usług.
Należę do Szarej Straży.
Szary strażnik? Imponujące. Słowo daję. Zwykle nie podróżuję tą drogą, ale ponieważ toczy się wojna, miałem nadzieję, że uśmiechnie się do mnie szczęście i będę miał w górach dobrą pogodę. Niestety nie sprawdziło się ani jedno, ani drugie. Ta podróż była jak dotąd serią katastrof. Nie śmiem sugerować, ale może zechciałbyś pomóc koledze podróżnikowi?
Czego ci trzeba?
Ze wszystkich rzeczy, które poszły źle, najgorsza jest sprawa artefaktu zakupionego przeze mnie w Jader. Ma to być rzekomo różdżka kontrolna, do golema. Nic mi po niej, bo nie będę miał okazji do jej użycia. Ale może tobie się przyda?
Ile za nią chcesz?
Nic. Nie chcę po prostu targać ze sobą czegoś, co jakiś bandyta uznać może za drogocenny kamień. Szczerze mówiąc, nie wiem nawet, czy ci się przyda. Za dużo za nią zapłaciłem, żeby teraz od tak po prostu wyrzucić.
Do czego służy ta różdżka kontrolna?
Krasnolud, od którego ją kupiłem, powiedział, że można za jej pomocą uruchomić i kontrolować golema. Dopóki trzymasz ją w ręku, golem robi to, co mu każesz. Może się przydać, nie sądzisz? Wyglądasz mi na kogoś, kto umiałby zrobić z niej użytek.
Na czym polega kruczek?
Kruczek? <laughs> Tak, chyba jest pewien kruczek. Polega na tym, że golema nie ma w komplecie z różdżką. Stoi podobno w wiosce na południe stąd. Czeka, by ktoś go uruchomił. Nawet gdybym mógł się tam udać, <laughs> a uczynić tego nie mogę, to rozumiem, że wioska opanowana została przez mroczne pomioty. Ty jednak jesteś szarym strażnikiem. Mroczne pomioty nie stanowią dla ciebie żadnego problemu, prawda?
Skąd mam wiedzieć, że ta różdżka w ogóle działa?
Osobnik, od którego to kupiłem, to mój stary kontakt. Nie chciał jednak przyjeżdżać do Fereldenu, tyle tu mamy kłopotów. <laughs> Powiedział, że dostał ją od człowieka, który był właścicielem golema.
Nie da się ukryć.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy zadziała. Stąd właśnie ta <laughs> bardzo niska cena. <laughs> Co ty na to?
Tak myślę, że mógłby mi się przydać.
No i dobrze. Jak już wcześniej wspominałem, golema znajdziesz na południe stąd, w miasteczku zwanym Honnleath. Zaznaczę to miejsce na twojej mapie. Po prostu unieś różdżkę i powiedz Dulef Gar. Wtedy golem się przebudzi. A przynajmniej tak mi mówiono. Mam nadzieję, że ci się uda.
A jeśli nie?
Może mógłbyś poszukać człowieka, który był właścicielem golema. O ile jeszcze żyje, <laughs> oczywiście. W takim razie życzę szczęścia. A ja będę chyba musiał sam poszukać tego muła.
No i mamy nowe zadanko. Jeszcze pozbieramy roślinki. I lecimy. O, tutaj Honnleath. Długo to nie powinno potrwać. Jak sądzę, dość szybko mi zawsze się schodziło z tą wioską. Co prawda może być trochę dłużej, jako że rozmów słuchamy. I dotarliśmy. Muszę przyznać, że całkiem mi się podoba wejście. Chociaż jak pierwszy raz widziałem, to było całkiem ciekawie. Szczególnie, że już trupy wiszą. Ludzie uciekają, a za nimi pędzą mroczne pomioty.
Zaczynajmy.
Dobra, na wszelki wypadek zapiszemy. Jeszcze raz.